Co?
Siemanko, z tej strony Mazowiecki Zabugaż, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj e, kolejny odcinek z... No z czego?
Dziadkowic.
No właśnie. I ze, i ze mną właśnie jest Jeleń. Pawła dzisiaj nie ma, bo tak szczerze, on dzisiaj nie miałby co robić. E, jemu robotę najwyżej damy. Jego pięćdziesiątka piątka będzie ładować belę na przyczepę, więc no. A my dzisiaj, a ja tu przyszłem dzisiaj po zakup sprzętu.
A ja będę.
Nowy tutaj właśnie sprowadziłem sobie dziewięćset dwunastkę z belarką Makhale. No Makhale do sprzedania była akurat, więc pomyślałem, że sobie kupię też. A to było akurat oddzielnie. Już dałem gościowi pieniądze za to, więc tylko tutaj u, u tego Staśka tutaj stoi, ponieważ e, u, po, po, powiedział, że jakby te to do jego przyjechać odebrać. Bo zawsze tutaj, bo on mnie sprowadził oczywiście. I dzisiaj tak w odcinku nie będziemy belować. E, Jeleń tym się zajmie M T Z-em. Kiedy tam dziewięćset dwanaście będziemy belować, ale to na żniwach pewnie. Ja się zajmę też zgrabianiem. Zobaczymy, jak dziewięćset dwanaście sobie z tym poradzi. O kurde, bramy zapomniałem stworzyć.
Jakby co, mój kolega handluje bizonami. Tylko tyle powiem.
No to kombajn to jeszcze się kupi. Na razie no. Jest jak jest.
Tak. Ja nigdy nie kierowałam bizonem. Hmm.
Ja też nie.
Ale jeśli chodzi o farmingu. Bo w realu, no to chłopie tyle razy na żniwa.
Dobra, nie da się wjechać, muszę odsunąć to.
Jeśli chodzi, no to w Dziadkowicach.
Paweł będzie pewnie narzekać na te fototekstury na tym ciągniku. Ale mnie to gówno obchodzi.
Ja też. Bo te tekstury zajebiste.
No. Ja tak, jego pięćdziesiątka piątka na fototeksturach, to co on będzie do gadania miał.
Ale, ale... Ale to jest od kasztana pięćdziesiąt pięć, więc...
No, ale no. To po co kurde narzeka na inne, jak też na fototeksturach są.
To jest trochę nowszy model tej dziewięćset dwanaście, bo ta maska jest już od tych nowszych bardziej. Kurde.
Ej, a my nie możemy kupić jakiejś osobnej zgrabiarki? Hmm?
Szczerze mi się na razie nie chce sprzedawać, bo ta jest niezawodna. Więc no.
Ciekawe, kiedy palce wejdą w to mach makhale, to wtedy będzie.
Że co wejdzie?
Kiedy te zęby wejdą do makhalki. O kurna, to tutaj jeszcze nie skoszony. Znaczy tam jest ten.
Zęby to... Ej, gdzie ty jedziesz?
No przytrząsa czy coś.
Ale ty kurde jeszcze z tyłu chyba pominęłeś nasze łąki. Mogłeś najpierw...
No, najpierw pojadę tam to.
A bo pierwsze geniuszu to się składa, to jak się jedzie, ty.
Jedzie.
Bo to haczy później.
Mój tata jeździ po... Mój tata ta po drogach polnych jeździ tym. Yy, bez składania.
No kurde, ty zaraz ją uszkodzisz, dawaj to.
Jezu. My tak w realu robimy, bo za długo się... O, i tutaj łąk.
No to widzę, że nie dba. Widzę, że kurde umie dbać o sprzęt. Także nikt chuja by się nie utrzymał dobrze. To się składa. Mój wujek składa do, do transportu. I jest dobrze. A tak to nie, nie ma co te. Tak to się nie robi.
Po pierwsze, mój tata czasem ogląda twoje odcinki ze mną.
Tak?
Po drugie, możemy oglądać ten odcinek.
To po co kurde wspomniałeś o tym, że tak robi? Bo źle robi. Chyba że łąka blisko to tak, ale no po polnych to też się składa. Bo tu gdzie niegdzie drzewa, czy po polach, żeby nie zahaczyć innym, to no. To się myśli. O taką kurde grabarką przewracarkę się dba. Bo to jest najbardziej już nie za bardzo rob-, yy, nie za bardzo już konstruowany sprzęt w tych czasach. I żeby jeszcze kurde robił, to trzeba powoli po ten. Tak szczerze.
Mój tata chyba tak będzie kupywał Pottingera. Raz coś gadał, że chciałby mieć.
No to jak chce, to niech kupuje, no. Bo on tam do jakichś ciągników większych, no to może.
Nie wiem, może trzydziestka to będzie ciągać.
Nie no, trzydziestu też można, ale bardziej sześćdziesiątka.
Albo, albo dziesięć, czternaście. Gdzie? Trzypek ciąga przy opryskiwaczu chodzi, no to co?
Sześćdziesiątka też, kurde, przy takim może.
My nie mamy sześćdziesiątki, tylko trzy P K, a trzy P K tylko jest do opryskania.
Co za...
To ty tam weź to przewróć wszystko powoli. Trzeba będzie zawieźć gdzieś pod któreś tam pole na pewno. Kurde, w sumie nie przekminiłem, że to będę robić, więc mógł Paweł nawet być, ale to...
O co?
Dobra, już tam. W następnym odcinku Paweł będzie, będzie zgrabianie, później belowanie. Paweł będzie belę zbierać.
A ty będziesz.
Ja pojadę dziewięćset dwanaście zgrabiać, a ty przy belarce będziesz robić. Z M T Z-em.
Mm. Mm.
Ja nie mogę, nie! Co ja teraz wymyśliłem? Na wizji tego nie będę mówić.
Co? Nic. Nie.
Później ci Krzysiek powiem, dobra?
Nie.
Tylko nie teraz. Kurde, nie. Co ja sobie wymyślił? A w ogóle ile słomy krowy mają? Starczy im jeszcze? No, woda, nie no, słoma dobrze, tu z jedzeniem też, no.
No.
Na razie jest dobrze. Mogę dziś umierać. Nie. Mała, mogę dziś umierać.
Najwięcej brałaś mi. Czekaj, to jak to jest? J B L gdzie jest? Halo. Tutaj zawsze do niej. Bluetooth, podłącz i
Reszta tu już niech zostanie. Bo i tak to nie mam już miejsca na te. Jak będzie więcej, to się wywiezie. Taka. Na razie to, co na przyczepie jest, to się powiezie.
Aha, poczekajcie.
Co?
Co, chcesz powiedzieć coś? Ej, jesteś? Co jest?
Nie, przepraszam, mama do mnie zadzwoniła, to się wyciszyło.
Aha. Kurde, źle żem skręcił, a ściernisko jest nawet, a to dobra. Tędy se przejadę. Ja pier... Dobra.
Szczytu dany sezon.
Gdzie tu nasze zasiane było pole zaraz? A, okej, zaraz. Tu obok gdzieś, o.
Nuda, nuda, ale nuda.
Co ty robisz, Sapek?
Obornik!
Hmm?
Będę tu gdzieś...
A.
Tu chcę obornik gdzieś wywalić, tak. Albo nie, przy tym nie na razie. Eee... Ty, a tamtego jeszcze nie zapomnisz, co tam jest? Za tobą?
Tak.
No i dobra.
Tamtego nie zapomnę.
Dobra. To tutaj trzeba...
No to wiem.
Krzaki trzeba by było trochę.
Nie, co jest do przetrząsania, chłopie?
Dobra, i teraz tak. Yy, lewy, lewa, prawa. Lewy chyba. No o.
Nie chcę czekać już, rozmazany tusz na twarzy. Dość powrotów mam, tłumaczenia twe nad ranem.
Tutaj taka góra zostanie na to pole. I na tamto pewnie też może jeszcze będzie.
Ula, ula.
Na następny rok gospodarka się powiększy, powiększą się maszyny, będziemy zaczynać więcej pól kupywać. Albo dokupywać do niektórych, tam powiększać nasze na pewno.
Ja tam odkładam sobie na coś dużego pieniądze, ale nie powiem na co.
Ja jeszcze mam nadzieję, że Bizona uda mi się kupić w tym roku. Już drugi sezon będzie na odnowionej gospie, bo zbiera, zbieramy na remont gospodarki oczywiście.
Ty, pamiętasz tą, ten, tą, tę gospę, co ja miałem? Przecież dostałem za nią ileś tysięcy, co i mówiłeś, że za te pieniądze odnowimy.
A. A no tak.
Zapomniałeś?
Czyli praktycznie już możemy odnowić nawet. To tam wiesz, na razie kombajn, po żniwach, po ten i nowy rok. Nowy rok pracy oczywiście, wiadomo. No ale przynajmniej zakup udany. A w sumie może pojadę do tego, wypożyczę też do przetrząsania, to przetrząsnę parę łąk. Tutaj z tyłu najwyżej, a ty tam... Tak chcę zobaczyć, jak to będzie szło. O tutaj co obok gospodarki, to ja będę musiał przetrząsnąć, bo tu jest najbardziej trudno. A takie co na równi są, to tam y, możesz robić, bo tam nic, żadnych przeszkód nie ma.
No co? Ale czemu nie, ja nie mogę?
Co?
Jak na to?
Nie, że nie możesz, tylko że kurde, że nie będziesz dobrze umiał, że tam mijaków za dużo będzie.
Czemu ja nie mogę?
Bo tam kurde...
Nie będzie.
Nie, bo tam drzewa są. A przy drzewach to trzeba tak manewrować, że to ten.
Aha.
No i dlatego ja sam to zrobię, bo tam ba- bardziej to moja, moja umiejętność. Czekaj.
Ty kogo i będzie się uczył.
Yy, dzień dobry.
No dzień dobry, co potrzeba?
E, mąż w domu?
No nie, no nie ma męża.
A pani przekaże, ja tu tą e, grabarkę chcę pożyczyć, no. Ja oddam, tylko tam przytrząsnę z dwie, trzy łąki najwyżej. I oddam.
No to dobrze, nie ma sprawy.
Przekażę mężowi. No to do mnie niech zadzwoni.
Dobrze.
No to do widzenia.
Do widzenia.
No dobra, załatwione. Się nie pogniewa gościu. Najwyżej flaszkę przyniosę na zgodę. Znaczy nie na zgodę, tylko za pożyczenie flaszki, jak się dogadamy. Dobra. Zobaczymy, na co dziewięćset dwanaście będzie stać. W to. W ogóle sobie potwieram drzwi, bo gorąco.
Ja chyba zaraz zacznę już zgrabiać, bo mało
Nie, nie zgrabiaj, w tym odcinku nie zgrabiasz.
A to następny?
W ogóle ty nie zgrabiasz, tylko ja będę zgrabiał. Ty będziesz belarką już jeździł.
A gadałeś, że ja będę w tym odcinku tylko zrobił.
Ja mówiłem... Bardziej mi chodziło o przetrząsanie tam.
No to przetrząsanie, Boże.
No to mówisz... No to mówiłem, przetrząsasz, przetrząsasz, no to co? To co ci nie pasuje?
Nie, tylko, nie, tylko dzisiaj miałem taki dzień.
A jaki miałeś dzień? Co się stało?
Nie, nic.
Ja to ci powiem szczerze, że ja jak do szkoły wracam, to nie chce mi się szczerze, bo u mnie zaczynają koledzy świrować niektórzy i mam ich już po prostu dość. Non stop, kurde, pierdzielą głupie żarty, gadają, ja już tego nie wytrzymię, no. Aż bym, kurde, jednemu za liścia sprzedał chętnie.
Ja też. Mam takich dwóch debilów, co ten.
A kurde, a ten jeden taki się mądrzy, kurde, mechaniczek za, zasrany, że, że sami przylutuje, no. Ja już widzę, kurde. Ja mu jeszcze oddam, kurde, z większą siłą niż, niż ten.
Po prostu ja mam takiego jednego.
Już mi się marzy, będzie tu czarować, kurde, straszyć.
Ja mam takiego debila w klasie dwóch. No tak, no to.
Weź, idź tu jakiś normalnych znać, kurde, co nie żartują niepotrzebnie. Oni nie chcą po prostu przestać, ja im mówię, przestańcie, ja nie chcę tego słuchać, ja tego dość mam, a oni nie. Oni swoje nie chcą przestać, po prostu to jest, to już jest nie do wytrzymania. I tyle mogę powiedzieć. Więc pamiętajcie te słowa, co ja powiedziałem, bo tego nie żałuję tego powiedzieć.
Nie.
Jak mnie oglądacie teraz, macie przestać albo...
Nie, bo chodzi mi o...
Albo chuj, nawet zgody nie ma i spier...
Nie, bo mi chodzi... Nie, bo mi chodzi, bo...
I tak pewnie mnie nie lubią.
Nie, bo dzisiaj chodzi mi o to, że... Nie. Narysowałem, nie wiem, trzy P K tam i M T Z w szkole.
No. I co?
Jakiś z drugie, jakaś dziewczyna z drugiej klasy, taki chłopak podeptał mi ten rysunek i rozerwał go i do kosza wywalił.
Nie gadaj.
Tak, no, tak.
Ja to bym się wkurzył normalnie, jak ja coś rysowa...
Ale, ale chociaż plus.
rysuję, to normalnie wiesz to. Ja bym tego nie zniszczył.
Ale chociaż plus. Ale chociaż plus, bo mu piórnik wywaliłem do kosza prosto.
A, to chyba, że tak.
Co, i jedna do mnie dziewczyna mówi, ala, ala brzydki, ale ty brzydki jesteś, ale ty grubas, a, a ja powiedziałem, że ten, że, że,
Ty, no, następnym razem to ja ci dam niezłą radę. Słuchaj tego.
no.
A wiesz co? Powiem ci, że żadnego nie poderwiesz, bo dziewczyna musi mieć tutaj i tutaj, a ty tego nie masz, więc wypierdzielaj i nie pierdziel, że ja jestem brzydki.
Albo powiedzieć, że jesteś adoptowany.
Ty, idź, to niemodne.
To już kurde takie, to jest słabe po prostu, to adoptowane to się przejadło.
Hmm.
Ja ci mówię, powiedz to co ja powie-, ja ci kurde powiedziałem teraz, to zobaczysz, kurde, pewnie kopara i odpadnie. <laughs> Kurde, ja to sam wymyśliłem, ale to co, to co ja to wymyśliłem, to teraz tak kminie, jakby do jakiejś takiej głupiej powiedział.
Ona tak nie zrozumie. Ej, ale ona tak nie zrozumie.
Nie zrozumie.
Bo ona, tak, bo druga klasa dzie, y, dziewczyna.
A, druga klasa to, a no to chyba, że tak.
Chłopie, <clears throat> znasz, nie wiem. Wiesz, że one jak czeka na świetlicy sobie, wiesz, tam na autobus, no to wiesz co? One oglądają ciągle Barbie.
Barbie. No bo takie już są dzieciaki.
Mhm.
Jeszcze oglądają.
Kiedyś oglądało się Mafia Solec.
A ja szczerze to Mafia Solca nie oglądałem za bardzo. Wolałem Świadka, Citrusa, Wujka Bokuna. E, i kogoś tam jeszcze chyba oglądałem, tylko muszę sobie przypomnieć.
Ja oglądałem Świadka i Cytrusa i tego.
E,
Mm. No Mafia Solec, całe ten y, Miki jeden dziewięć, wiesz. Znasz go?
ty, a y, którą łą- a robisz tą naszą nowo kupioną łąkę?
Mikiego? No ja zaraz kończę ją.
A, no to dobra. Ty, to ja może pojadę na tą drugą kupioną i dla ciebie zostawię tutaj ten ostatni kawałek, tutaj tą, tej naszej pierwszej łąki, co tu koszona była. Co tu przyjechał ten, co przyjechał tutaj, co ty przyjechałeś, tu kosiłeś tą, tą wypożyczoną kosiarką Samasza.
No, no to ja też ją ten wykosiłem. A, tym.
Ale ja na tą nową, a ty na, nasz, na tą naszą starą.
A, tam gdzie jest. Ja wiem, na którą, tam gdzie jest jakby ten rów ten z wodą, tak? Jak się przejeżdża przez tę wodę.
Zaraz, kurde. Tu nie wykoszone?
Jak wywaliłeś obornik sąsiadowi w ten?
Nie wywaliłem sąsiadowi, tylko to jest nasze.
W...
To jest obok naszej, kurde, my, ja tu wywaliłem, bo będziemy brali. Kurde, a nie, tu łąkę kupywaliśmy? Chyba nie. Albo nie skosiliśmy, zapomnieliśmy i tyle.
Tutaj? Chłopie, posłuchaj, nie wiem. Ale po co tam wywaliłeś, jak my nie mamy tych, tych, tych czereśni? Znaczy to nie są czereśnie. O, kostka! Nie wiedziałem.
Ale go, ale słuchaj, to jest nasza połowa tego. I tamto to już... I tamto to tam wywaliłem po prostu, żeby miejsce. Bo nie było miejsca, a tam to nic tam już z tego nie będzie, więc dlatego. Bo nie było żadnej innej równi i dlatego tam wywaliłem.
Całuję.
Dobra. Dobra, to już ja tą łąkę tutaj zgrabię ostatnio. Bo jak innej nie ma, to już tą sam zgrabię.
No ja już jestem tutaj. Przejechałem przez pole sąsiada. A to co, ty ją będziesz zgrabiał?
Nie wiem, jak chcesz, to na dwóch możemy robić.
No to dobra.
Tylko równo przy miedzy, żeby nie zostało nic.
Tylko tam na drogę polną.
O, a o, to dobrze, dobrze robisz, dobrze.
Nie, bo tak no to tam na drodze polnej zostało, bo ten. Nie wiem, ale ja...
Dobra, nie przejmuj się, to się przecież zgrabi, nie? A tak, to, jakby tym się było przejmować, to to po prostu nikt tu, nikt tu by normalny nie był.
Jeszcze dzisiaj mnie koledzy. Jeszcze mnie koledzy dzisiaj wyzwali.
To przecież się zbierze ty i tyle. A tutaj ty przecież na multiplayer grasz, to lagi masz, to ciebie to właśnie, jak to się mówi, no po prostu to ciebie usprawiedliwia, że lagi masz i nie za bardzo dobrze robisz i masz prawo.
Nie wiem, dziś...
Ty czekaj, tak miniaturkę zrobię, weź stój.
Nie wiem.
Stój. O, elegancko.
No ja wiem, że dzisiaj już mnie jeszcze koledzy wyzywali, że gram w farminga.
Fajnie wyszło. Co?
Hmm?
Wyzywajcie, że grasz w farminga?
Mhm. A ja ich wyzywałem, że grają w Robloxa.
Mogłeś im powiedzieć, że jesteście kidosami, bo gracie w Fortnite.
Ej, ale ja też mam Fortnite.
O kurde. Zły przykład dałem, nie?
<laughs> Nie, dobra, nie.
Ja już... Ja ci powiem, że Robloxa ja u siebie odinstalowałem, bo z przyczyn takich, że już długo nie grałem i po drugie, że już nie chciało mi się na...
Nie, nie.
Już nie chciał mi jakiś serwer wejść jeden. Że nie chciało po prostu mnie wejść do gry i coś tam pie- się spierdzieliło. I dlatego już Robloxa odinstalowałem.
To, a to ty to zgrabiasz?
Nie, bo ja chciałem ostatnio jakoś zagrać i nie udało się. Dokończysz tutaj, czy...
No kończę. Ty możesz już zacząć zgrabiać.
Nie no, czy, mówię ci, że w tym odcinku nie będziemy zgrabiać.
A coś mówię, że zgrabisz to polecam.
Ja będę zgrabiać, ale w następnym odcinku. A ty będziesz belować wtedy.
A Paweł wtedy nie będzie.
A Paweł nie.
To już koniec?
Paweł będzie, bo wtedy jak będzie zbelowany, to jeszcze, to jeszcze może nam się uda zebrać belę.
To już koniec?
Albo nie. Na następny będzie zbieranie bel, to i Paweł będzie. No to już koniec to. Ja sąsiadowi pojadę oddać grabarkę, a ty to możesz na gos. Możesz tu na, na łące tą grabarkę zostawić tu gdzieś z przodu i tyle. Tylko złóż ją, nie?
Tutaj zostawię koło lasku. Koło lasku zostawię.
Nie! Z przodu, żebym tam nie jeździł.
A to nie na łące?
No z przodu na łące mówię.
No to tutaj już masz ustawione.
No i dobra.
Tutaj, o. Czekaj, tutaj, nie wiem. Postawą postawię, dobra? Tutaj, o.
No tak postaw, żebym nie miał daleko do tego.
Postawię.
Żeby blisko było i tam w tryb, w tryb pracy od razu.
Dobra. No to ja... Dobra, ja tam podczepię M T Z, bo prasę.
Bo ja będę grabić z tego powodu, że u-, ja umiem dobrze te wałki zrobić, a te jak lagi to nie wiadomo jak to będzie. Żeby to później pod podbierak wszystko poszło, nie?
Gdzie prasa, bo ja miałem ją tam.
No to w następnym odcinku prasę będziesz podczepiał. Na razie, na razie, na razie nie, w następnym odcinku ci mówię.
Ale nie, ja to... E, ładnie.
Także... Dobra, to zgaś. Zgaś ciągnika, może tu stać.
Tak, tak, tak.
<coughs> No zgaś. Także co, myślę, że wam się odcinek podobał, w kolejnym już się widzimy, także trzymajcie się i do zobaczenia, nie?
No, papa. Sapek.